Witajcie kochani w kolejnym vlogu na naszym kanale. Dawno nas nie było, jak zwykle. Chciałabym to zmienić, nagrywać więcej, ale ostatnio tak się kiepsko czuję. Odkąd wróciłam do pracy, to nie mam na nic siły, serio. A teraz mamy, wiecie, przygotowania do komunii. Dużo rzeczy nam brakuje. Dzisiaj właśnie byliśmy w sklepie. W sklepach nie ma za bardzo nic. Dużo rzeczy jest w internecie, a w sklepie tego nie ma po prostu. I takie mam nerwy, bo naprawdę Hani brakuje sweterka. Nie ma tego sweterka w internecie, już jest wyprzedany. Tak cały czas śledzę, czy się może pojawi, ale chyba nie. Więc będę musiała jej <laughs> kupić jakieś bolerko, a tego nie chciałam. Gabrysi kupiłam sukienkę, odebrałam właśnie dzisiaj buty. Filipek też już ma, to już Wam pokazywałam chyba w poprzednim vlogu. Albo i nie. Nie pamiętam już. Dobra, nieważne. Ja mam sukienkę, ale średnio mi się podoba. No ale jak innej nie znajdę, a pewnie nie znajdę, bo w sklepach naprawdę nie ma nic, na mnie przynajmniej, to pójdę w tej. Trudno, kupiłam ją w kiosku. Dosyć fajna, ale po prostu nie na moją figurę, może tak. No ale też nie mam butów, ani torebki. I dzisiaj właśnie jechaliśmy na zakupy i miałam tą sukienkę spakowaną, żeby, wiecie, wziąć sobie i dobrać dodatki. I zapomniałam z domu. Jak to ja? Miałam tam jeszcze spodenki do zwrotu Filipka, więc też zapomniałam. Strasznie mi rozbolała głowa. W sklepie jest po prostu tyle ludzi, że ja nie wiem, czy to chodzi o tę komunię, czy co, czy wesela się zaczęły, bardzo dużo ludzi jest i robi zakupy, strasznie długie kolejki do przymierzalni, do kas. Nie wiem, co się dzieje. Hania idzie dzisiaj jeszcze na urodzinki. My byliśmy na majówce, ale takiej krótszej niestety. Też tu kawałeczek Wam wrzucę, ale w sumie minimalny fragment. No i co? I to tyle. Tyle, co się u nas dzieje, także zapraszam Was do oglądania. Ja już sama nie wiem, co mam mówić, bo jestem tak zmęczona. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał. Miłego oglądania, mówiłam. Nie wiem, chyba przez ten ból głowy po prostu nie wiem, co mówię do Was. Wybaczcie. Filipuś dzisiaj lepił sobie z plasteliny. No i co ulepiłeś?
Tak.
Krainę dinozaurów chyba.
T-Rexa, Dominusa i Lagunella Mozazaura.
No wow, super. A to drzewa są tutaj?
Nie, to słupy te.
A słupy. Super, bardzo ładnie i kolorowo. No teraz Lulu idziemy, tak? Lulko.
Jeszcze muszę umyć ręce.
No myć ręce i chyba obciąć paznokcie po plastelinie zawsze, nawet jak się ma krótkie, to wchodzą za paznokcie. Byliśmy na zakupach, chciałam pokupować rzeczy już na komunię. Patrzyłam dla siebie jakąś sukienkę, dla Gabrysi, buty, sweterki, spodnie, koszule, wszystko. Nie było nic. Robert tylko kupił sobie pasek. Po prostu taka jestem zła. No bo tydzień został do maja, a ja nie mam po prostu w sumie nic oprócz tej Hani sukienki na przebranie. No i Nie wiem, muszę zamawiać przez internet szybko. Ale oczywiście jak wcześniej były sweterki, upatrzyłam sobie, to nie kupowałam. Mówię, jeszcze jest czas. No i jak zwykle ja wszystko na ostatnią chwilę, teraz nie wiem, będę się denerwować, stresować. Ale takie małe zakupki zrobiliśmy. Oczywiście coś tam się kupiło. Dla Gabrysi taką bluzeczkę za 20 zł. Robert, widzę, to sobie kupił w C&A jakąś koszulkę zwykłą, białą. Nie wiem, co to za 30 zł. Co tu jest napisane? Enjoy, holiday. Biała raz, dwa się ubrudzi. No i właśnie o, pasek skórzany, taki brązowy w H&M-ie za 59 zł. Tu jeszcze Gabrysia sobie sama kupiła taką koszulkę. Krótki crop top taki w House'ie chyba za 29,99. I taki pasek do spodni, cute, z takimi kwiatuszkami, z uśmiechniętymi buźkami. Bardzo fajny, też 29 zł. To sobie Gabrysia sama kupowała. Ja dziewczynom kupiłam takie przypinki do butów na sznurówki. Hani i Gabrysi za dyszkę. Znaczy dwie takie wzięłam, o. A co tu? O, baterie, bo Gabrysia kupiła Filipkowi dinozaura. Pokaż, Filip, jakiego ci Gabi dinozaura kupiła. Takiego, mhm.
Ale trzeba mu wymienić
Pepko za 4 dychy. Właśnie, bo wzięliście takiego ostatniego i on już nie działa. Co? Możesz, tak. I w Homli, weszliśmy do Homli, żeby kupić maselniczkę jakąś fajną. I była promocja na kuchenne rzeczy i do jadalni na drugą rzecz minus 50 zł. Więc wzięliśmy taką deskę do serów z nożykiem. Zaraz ją wyjmę, to Wam pokażę. No i właśnie maselniczkę. Maselniczka kosztowała o 49,99 i ta deska też, więc za deskę zapłaciliśmy 25 zł. No taka porcelanowa, biała z drewnianą pokrywką i nożykiem. I jeszcze kupiłam taką szczotkę, bo była na promocji. Fajna, drewniana, taka twardsza. Ja czasami potrzebuję coś wyczyścić. Więc przy kasie już mi się rzuciła w oczy. No i o, taki koszyk. Chciałam właśnie na owoce jakiś koszyk. Ten może nie jest typowo na owoce, ale kosztował dwie dyszki z 40, więc wzięłam. Mogą w tym być owoce. Taki prostokątny, mi się bardzo podoba. Był jeszcze złoty jak coś. No i to wszystko, co kupiliśmy. Żebyś tego źle nie otworzył, Fifi. Głowa mnie tylko strasznie rozbolała, bo byliśmy chyba 4 godziny. Jak nigdy Robert nie marudził. Więc wow. Ale naprawdę nie było nic i zaraz siadam po prostu do internetu i po prostu zamawiam rzeczy z internetu. Buty dla Hani, sweterek jakiś, dla Filipka koszulę, spodnie. Buty mu już chociaż kupiłam. Dla Gabrysi też sukienkę jakąś. No i dla siebie. Także mam co robić. A jutro już do pracy, tak mi się strasznie nie chce. Akurat na 7.
Przyszła mi dzisiaj paczuszka z ubrankiem dla Filipka na komunię Hani. Białe spodenki i niebieska koszula. Chciałam beżowe, ale wyprzedały się niestety. Chciałam beżowe spodnie i białą koszulę. Wyprzedały się beżowe i nie wiem po prostu, czy będą jeszcze no, dostępne do komunii Hani, więc wzięłam białe i błękitną koszulę. Też bardzo ładne, tylko białe spodnie wiadomo, zaraz pewnie ubrudzi. Ale będziesz elegancko wyglądał, nie? No i zawsze na ostatnią chwilę zamawiam, gdybym zamówiła wcześniej te beżowe spodnie, bo były, to by były. A teraz też nie mam sweterka dla Hani i jeszcze czekam, że może się pojawi w Reserved ten sweterek. Nie mogę znaleźć takiego ekri fajnego. Białe są jakieś zwykłe takie kardigany, ale ja chciałam inny, no. No nic, pokażę wam to. Co się tak czaisz? O, lniana, uwielbiam lniane koszule. Lniana, błękitna koszula. Tutaj można sobie ją podwinąć, jak będzie ciepło, bo też nie wiedziałam, czy z krótkim rękawem mu zamówić. Oczywiście też sweterka nie mam dla Filipka, bo wyrósł już ze sweterka, który ma, taki fajny szary kardigan z H&M-u i też nie ma szarego, a wcześniej był. No i ja wcześniej nie zamówiłam i teraz też sweterka nie mamy dla ciebie, Filip. Jakby było chłodniej. Ale tu jest długi rękaw podwijany, taki fajna koszula. Coś duża jakaś chyba. Ty taki duży jesteś? I do tego białe spodenki. To jest rozmiar 110. Takie wiecie, slim. Nie wiem, czy one są, no slim denim. O. I ja lubię taki zestaw zawsze. Albo taki, albo właśnie beżowe spodenki i błękitna koszula, beżowe spodenki i biała koszula. Ale to fajnie będzie wyglądał. Adidaski też już mu kupiłam takie, o, wyjściowe. Będziesz elegancki chłopak.
Jeszcze
No pokaż, tu musisz pokazać.
tata mi zbudował taki...
Ło!
O!
O, o, brachiozaura. Proszę, ogon zgubił. A tam śpioszek nasz. Iduś.
Mama, jeszcze go nie pokazałem nawet.
Hej. No dobrze, pokaż.
Taki brachiozaur.
Wow. No.
Wielki.
Wielki. Długą ma szyję.
Tak.
A, jeszcze spodnie kosztowały 59,99, a koszula 69,99. I zdecydowałam się właśnie na taki, wiecie, trochę bardziej luźny strój, bo nie lubię w garniturze małych chłopców. <laughs> Przepraszam, jeżeli ktoś, wiecie, ma inne zdanie i lubi, ale no nie, to nie jest w moim stylu. Nie lubię, zastanawiałam się właśnie nad marynarką, ale nie, stwierdziłam, że sweterek, także Taki mamy outfitik. A tu mam buciki dla Hani odebrane. Zaraz otworzę, zobaczę, bo jestem sama ciekawa. Jakie w ogóle plastikowe, przezroczyste pudełeczko. Wow, pierwszy raz widzę. Tak jakby ktoś pytał, to zamawiałam nie z tej strony, tylko przez Allegro, ale widocznie też mają sklep internetowy. Zapakowany, każdy w oddzielny woreczek. No i zobaczymy, czy będą dobre w ogóle na Hanię. Bo Hania ma taki rozmiar 33 albo 34 czasami. Zobaczymy. Tak się prezentują. To są ponoć cyrkonie Swarowskiego. Nie wiem, są z takiego atłasu. I taki obcasik. Wydaje się duży tutaj na telefonie, ale spokojnie, to nie jest, wiecie, jakiś wielki obcas, bo ja też bym jej jakiegoś bardzo dużego nie kupiła, ale i tak będzie miała buty na zmianę, bo po prostu takie buciki komunijne tu są sztywne, mogą gdzieś obcierać, no także takie, wiecie, miękkie baletki jeszcze dokupię, ale buciki są przepiękne, naprawdę śliczne. Tylko wiecie, boję się o ten materiał, bo obcasik jest powlekany, cały taki jest atłasik, więc jak gdzieś pozdziera, to już koniec, but do wyrzucenia. Zresztą jak są ze skórki takiej ekologicznej, czy skórki w ogóle, to też, ale no ten materiał szczególnie. Mam nadzieję tylko, że będą dobre. Rozmiar 33 właśnie. Zastanawiałam się, czy 33, czy 34 zamówić. Tu jeszcze jest taka kokardka, ale nie będę teraz tego odwijać. Kokardeczka taka. Prezentują się naprawdę pięknie. Hania chciała na obcasiku, więc proszę bardzo, ma. Ja oczywiście byłam za tym, żeby ten obcas był mniejszy, no ale no niech się czuje jak księżniczka w tym dniu. A dzisiaj w ogóle idziemy jeszcze przymierzyć już sukienkę do komunii Alby, więc też być może, że odbiorę. Jedziemy sobie na majóweczkę, ale niestety krótką, bo 2 maja pracuję, nie będę tego komentować. Ale tak, musimy wrócić, zobaczymy jeszcze, czy z dzieciakami, czy przyjadę do pracy i z powrotem wrócimy, nie wiem. Byliśmy w drodze w McDonaldzie i oczywiście pytaliśmy pani, czy wszystko jest ok, ale trzęsie. I dostaliśmy wszystko to, co chcieliśmy, ale Hania miała ice tea strasznie rozwodnioną. W sumie można powiedzieć, że sama woda. Naprawdę chyba trzeba wszystko teraz sprawdzać, za czym się odbierze zamówienie. Nie była dobra w smaku, ja przecież też piłam. A, Filipek śpi, Gabrysia prawie. No i sobie jedziemy na wieś. Szkoda, że tego drugiego pracuję, no ale trudno się mówi. Do zobaczenia na miejscu. Pogoda jest piękna. Mam nadzieję, że całą majówkę tak będzie super jeszcze. O, bardzo ładna. Ale wam dobrze.
To jest nic trudnego.
Co tam, Hania, robisz?
Na trzepaku siedzę.
Pokaż.
No siedzę to.
<laughs> Pikołka.
Tylko kogo pokazać? Którego? Do przodu czy do tyłu?
Ty do przodu też robisz?
Tak.
Oj, oj. Pogoda super jest. Odpoczywam, jutro do pracy, niestety musimy wracać. Ale jeszcze grilla zrobimy i co? Może spacerek jakiś.
Po co spacer?
Ale jest tak gorąco, tak mi się gęba spaliła. <laughs> Naprawdę trochę piecze, ale super. Szkoda, że nie możemy zostać jeszcze na jutro i wrócić dopiero we wtorek.
A mi się nie opaliło nic.
I strasznie jestem zła z tego powodu. No ale trudno. Gdyby padało, to by mi nie było tak szkoda. A tu jest tak pięknie, nie? Cały czas na dworku siedzimy. Super.
Się uśmiecham.
Tak? No. Powrót do rzeczywistości zaraz. Komunia Hani zaraz. Ja nie mam kiecki. Gabryśka nie ma kiecki. Może przejdziemy się jeszcze na spacerek. Naprawdę jest cudownie.
Za gorąco jest.
Nie jest gorąco, jest super.
Nie, gorąco jest, żmije będą.
Nie kłóć. Tam pójdziemy, w tamtą stronę.
No to żmije będą.
Nie będzie. Także gdybyśmy zostali dłużej, to była super majówka. A tak to po prostu zwykły weekend. Ale cieszę się, że chociaż tutaj na wsi i że taka pogoda jest cudowna. Jak się wychodzi ode mnie z bloku, zobaczcie, jak pięknie wszystko wygląda. Tu mamy pigwę, ta wierzba i te różowe rajskie jabłuszka tam kwitną. Przepięknie to wszystko tu wygląda. Trawka skoszona, a my jedziemy na zakupy. A Filipek z Hanią do babci, a Gabrysia jest na gimnastyce. Dzisiaj mieliśmy rano pobudkę o 6. Pękł nam wężyk pod zlewem i zalało nam całą kuchnię i sąsiadkę. W ciągu jakby 10 sekund. Katastrofa po prostu. Właśnie odebrałam sukienkę dla Gabrysi na komunię Hani. Oczywiście nie reklamuję tego sklepu, powiem wam, że zamówiłam pierwszy raz w tym sklepie, a znalazłam go tylko dlatego, że szukałam konkretnej sukienki. I na szczęście udało mi się znaleźć. Mam nadzieję, że będzie dobra. Ale fajnie w ogóle opakowany. Tutaj napisane, że eko. Taśmę już zdjęłam. O, proszę bardzo, tutaj też bardzo ładnie jakieś podziękowania albo zniżka, nie wiem. Lizaczek. O, z wisienkami. Bardzo fajnie, także zobaczymy. No, sukienki szukałam konkretnej. Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze na zakupach znajdę buty do tej sukienki. Wiem mniej więcej, w którym sklepie one mogą być i że będzie rozmiar. No, a resztę to wam opowiem, jak wrócę, bo tu strasznie trzęsie.
O, taka w kwiatuszki, ona jest fioletowa, kolorowa strasznie. Rękawki ma takie bufiaste trochę. No, pokażę Wam, jak Gabrysia może założy, albo nie, pokażę Wam w dniu komunii. Pokażę Wam po prostu w domu, jak jest rozłożona, jak wygląda. Także my na zakupy jedziemy, bo Robert nie ma koszuli, ja sukienkę jedną mam, ale nie wiem, czy założę tą. Jak nie znajdę, to założę, a jak znajdę, to tą oddam. Tak średnio mi się trochę podoba, pokażę się Wam może w domu. Cześć! Kto to idzie? Hej, gdzie byłeś?
U babci Haninki.
<laughs> Zmęczona, Hania? Czym się zmęczyła?
Poszliśmy chwilkę na plac zabaw.
Coś ty!
Na taki mały.
Na ten tutaj?
Nie.
Nie wiem, to jest koło tej szkoły.
Tak.
No to fajny chyba plac. No tam dalej był ciut większy. Nie poszliście tam dalej?
Jest nawet zjeżdżalnia.
Nie, babcia powiedziała, że tam jest piach i że...
O, tam piach. No dobra, to jedziemy po Gabrysie. Kogo tam spotka? A, tatę, dziadziusia. Po Gabrysie i co, na lody chyba, co? Do krówki?
A tak to zdążymy? W sensie na tą godzinę?
Chyba zdążymy. Chyba.
No ja nie wiem, bo ja jestem najedzony.
No to najwyżej nie weźmiesz loda, ja mam ochotę.
Nie.
Miałam sobie kupić...
Ja też mam ochotę na loda.
No właśnie, <laughs> dobra. No to lecimy dalej. Co do sukienki, do zwrotu. Bez sensu. Na modelce wyglądała o wiele ładniej, a taka jest szeroka, jak papcina jakaś w sumie. Fatalnie Gabrysia wygląda, a szkoda, bo buty, zobaczcie, udało mi się dopasować. Kupiłam w Mohito za 79 zł. Bardzo fajnie do tej sukienki, <laughs> a sukienka, no nie, nieładnie wygląda, muszę oddać. Więc buty też. Zakupy nieudane, totalnie. 2 tygodnie do komunii zostało, świetnie. Oprócz tamtej sukienki i butów, to jeszcze Filipkowi kupiłam spodenki dresowe, bo powyrastał. W Zarze za 29 zł, fajne czarne. I białą lnianą koszulę. Taką samą chyba mu kupiłam błękitną na komunię, ale żeby miał też na zmianę, a poza tym też z koszul powyrastał, a to jest super koszula, polecam Wam naprawdę. I ona 69,99 kosztowała, 69,90, o. Fajna, przewiewna na lato, także też nam się przyda. No i Hania pokupowała jakieś prezenty dla koleżanki, bo poszła na urodziny, ale już nie zdążyłam wam pokazać, a fajne takie pierdółki nakupowała. No nic, trudno. Jakieś tam naszyjniki, jakieś perfumki w Zarze, takie podwójne, fajne, jakieś słodycze, watę cukrową w takim pojemniczku. No fajne, szkoda, że nie zdążyłam pokazać, no trudno. No i tu zamówione były buciki dla Hani na przebranie z Reserved i proszę bardzo, ktoś takie chyba zamówił i oddał zepsute z urwanym kwiatuszkiem, całe, o proszę, płatki. Można się zdenerwować. O, tu jeszcze reszta tych płatków.
Dzisiaj idziemy na zakupy na rynek, ale ja nie lubię robić zakupów na rynku, bo nie ma jak przymierzyć, nie ma jak zwrócić, nie ma jak zareklamować. No ale zobaczymy. Robert może koszulę chociaż jakąś kupi. I Filipek jedzie na rowerku, dziewczyny zostały. Jezu, jak tu pięknie, taka alejka tych różowych drzewek koło nas.
Mamo, fajnie, że jadę na rowerku.
No, dawno nie jeździłeś.
Tak. Teraz, ale teraz jadę.
Cieplutko.
No.
Będzie łatwiej. O! Super! Brawo! <laughs> Znowu buzi masz. Co ty robisz? No i dzisiaj na rynku wyczaiłam taką sukieneczkę. Tu jest taki oliwkowy, ciemny pasek. W komplecie był. I ta sukieneczka, ale powiem wam, że zupełnie inne kolory są w telefonie. Takie dużo bledsze i mniej żywe. A na żywo jest taka bardziej jasna, wiosenna. A to są buty Gabrysi do zwrotu, co idą, bo Gabrysi sukienkę muszę inną kupić. Ale ja sobie wymienię na swój rozmiar i po prostu takie będę miała płaskie, bo ja <laughs> na obcasach i tak się szybko męczę. No chyba że znajdę jakieś takie fioletowe i wygodne na trochę wyższym, w co wątpię. A pokażę Wam tą drugą sukienkę z tego kiosku, co zamówiłam. Zaraz, może też ją sobie zostawię, zobaczę. Ta fajna, bo ma rękawki, ale do tamtej muszę jakiś mieć sweterek, bo jest po prostu bez rękawów. Zaraz wam pokażę. No i taka jest rozkloszowana, trochę maskuje brzuszek. Nic po prostu takiego fajnego nie było. A materiał jest super, jak taki jedwab jakby, ale to nie jest jedwab. I się nie gniecie. Także fajna, taka zwiewna. Na jakieś inne okazje mogę ją wykorzystać. Nawet wiecie, gdzieś sobie wyjść w niedzielę. No, a kosztowała 215 zł, a tamta 159. Zaraz wam pokażę tą drugą. Fajne te buciki będą pasować, o ile są wygodne, bo to jest za mały rozmiar, tak. No a druga właśnie z kiosku to jest taka za 159 zł. To jest taki materiał. O, widzicie? Cieniutki, ma podszewkę i też się nie gniecie. Jest taki fajny, marszczony. No i tak się prezentuje. Tutaj sobie można ściągnąć ramionka. Fajnie tak, wiecie, na... Tylko o, bez rękawów. Ja mam spore ramiona. No ale tak, pasek nie jest od sukienki. Tak po prostu taki miałam, ale gdzieś mi zginęła szlufka. No i niestety. Zresztą chyba tak średnio pasuje. Mam jeszcze taki pleciony, ale on jest bardziej żółty, więc chyba też nie. Bez paska też fajnie wygląda.
Mama, buduję akwarium dla rekina.
Chociaż... Tak? Dobra.
Ja próbuję zdjąć pasek, ale jedną ręką ciężko. No i tak bez paseczka, więc myślę, że bez paseczka lepiej. Tu fajnie, wiecie, tak się dekolcik układa. Wokół tak. Może pomożecie mi wybrać w komentarzach. Dajcie znać, którą mam założyć na komunię. No ta jest trochę taka jaśniejsza, zwiewna, ale tamta też jest śliczna. I teraz mam dylemat. Gdyby tamtej nie było, to bym się nie zastanawiała. <laughs> Robert rosół wcina, ja też zaraz sobie zjem rosołek, ale tak. Nie byłam do tej przekonana, ale teraz jak ją tak założyłam, to też fajna. Muszę tylko jakiś bieliznę lepszą kupić, taką obciskającą, albo chodzić na wciągnięciu, no. Cały czas. No fajna, bo ona jest taka jaśniutka. O, takie kwiatuszki błękitne, jasno-różowe. I do tego zamówiłam sobie w Reserved sweterek, taki sweterek. Nie chcę jednak marynarki, bo marynarki są dłuższe i ja wiem, czy to będzie tak dobrze wyglądać, nie wiem. Chociaż może wezmę sobie sukienki ze sobą i pojadę jeszcze do sklepu i przymierzam. Mało czasu zostało, ale w tym tygodniu może dam radę. W dzisiejszym vlogu to już wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i do zobaczenia. Mam nadzieję już niedługo, ale nie obiecuję. Postaram się naprawdę, bo bym chciała, żeby filmy pokazywały się częściej. Do zobaczenia. Pa, pa.